Free Palestine!
متعمقوا لهذا الشيء.
Free, free Gaza! Palestine will be free! Wolna, wolna Palestyna! Viva, viva Palestyna!
Kraków i Gaza! Wspólna sprawa!
Kraków i Gaza! Wspólna sprawa!
Solidarni z Palestyną!
Solidarni z Palestyną!
Ani jednej bomby więcej!
Ani jednej bomby więcej!
To nie wojna! To jest ludobójstwo!
To nie wojna! To jest ludobójstwo!
Netanyahu to morderca!
Netanyahu to morderca!
Solidarni z Palestyną!
Solidarni z Palestyną!
Kraków i Gaza! Wspólna sprawa!
Kraków i Gaza! Wspólna sprawa!
Wolna, wolna Palestyna!
Wolna, wolna Palestyna!
Viva, viva Palestina!
Viva, viva Palestyna!
Long live Palestine!
Long live Palestine!
Long live Gaza!
Long live Gaza!
Free, free Palestine!
Free, free Palestine!
Free, free Gaza!
Free, free Gaza!
From the river to the sea!
Palestine will be free!
From the river to the sea!
Palestine will be free!
From the river to the sea!
Palestine will be free!
Wolna, wolna Palestyna!
Wolna, wolna Palestyna!
Viva, viva Palestina!
Viva, viva Palestyna!
Dziękuję bardzo. Dokładnie wszyscy. To znak solidarności z naszym narodem. Teraz poproszę kolega Bartka.
Szanowni Państwo, mówię do Was jako student, jako osoba młoda. Chciałem Wam powiedzieć wszystkim, którzy może nie są tego świadomi, ale dla pokolenia Z, dla młodych ludzi, dla najmłodszych tak naprawdę dorosłych, mit Izraela jako ostoi wolności, demokracji na Bliskim Wschodzie upadł! Jest w ruinie! Mówię jako młoda osoba, są oczywiście wyjątki, ale to, że Izrael jest jakąkolwiek wartością, legło w gruzach. Młodzi ludzie już się więcej na to nie nabiorą. Nie nabierzemy się na apartheid, nie nabierzemy się na faszyzm, nie nabierzemy się na ludobójstwo. I mówię tutaj teraz w tym momencie do władz, które od dziecka uczyły mnie o historii Holokaustu, o tragicznej historii Żydów polskich. Ci ludzie spodziewali się, że my jako młodzi ludzie nie wyciągniemy wniosków, że nigdy więcej oznacza nigdy więcej!
Ile jeszcze dzieci musi zostać zamordowanych w bombardowaniu, żeby Zachód zaczął w końcu reagować?
Ani jednego więcej!
Ile kobiet musi stracić w Gazie swój dom? Przepraszam, bo mi się flaga zwinęła. Ile kobiet musi jeszcze stracić swoje domy w Gazie, żeby Zachód podjął jakąkolwiek decyzję sensowną w stronę kończenia tego ludobójstwa? Ilu mężczyzn w Palestynie musi jeszcze trafić do obozów koncentracyjnych, które są organizowane na pustyni Negev, żeby Zachód w końcu powiedział dość? My w Krakowie mówimy dość ludobójstwa, dość apartheidu! I nie mówimy tego tylko w Krakowie. Mówimy to na całym świecie. Mówimy to w Azji, mówimy to w Afryce, mówimy to w Stanach Zjednoczonych, w Ameryce Południowej i w Europie. Stop ludobójstwu!
Stop ludobójstwu! Stop!
Szanowni Państwo, tak jak mówiłem, mówię również jako student. Kolega Rafał czytał już dzisiaj list otwarty do rektora Jacka Popiela, rektora UJ-u. Ten list dalej można podpisać. Szukajcie Kraków dla Palestyny, Akademia dla Palestyny w mediach społecznościowych. I pamiętajcie o tym, że o 14:30, tak? W środę o 14:30 pod Kolegium Nową UJ-u odbywa się protest propalestyński. Zapraszamy na nich wszystkich. Kto tu jest studentem? Ręka do góry. Wysoko, wysoko. No to zapraszam do podpisywania listu i zachęcania znajomych, żeby również go podpisali, moi drodzy. Jeśli możemy robić nawet najmniejsze rzeczy, to je róbmy. Bojkotujmy produkty izraelskie, bojkotujmy produkty, które korzystają z okupacji Palestyny. Podpisujmy listy otwarte, chodźmy na protesty, nośmy kefije. Tyle możemy zrobić, tyle jesteśmy w stanie zrobić i wywierajmy nacisk na władze na Zachodzie, żeby zakończyli to szaleństwo, które do tej pory aktywnie wspierają. Tak, tutaj właśnie wóz transmisyjny mi podpowiada, że nie tylko studenci mogą podpisywać ten list. Jak jesteście absolwentami, to również. Jak jesteście doktorantami, pracownikami uczelni, to również możecie to podpisywać. Wszyscy mogą to podpisywać ogólnie, także do roboty, moi drodzy, nawet ci, którzy nie podnieśli ręki teraz. Z tego miejsca gratuluję studentom amerykańskim, którzy pokazują ponownie, jak się protestuje w tak durnym kraju, jakim są Stany Zjednoczone. Durnym, ponieważ po raz kolejny jego władze i jego wojsko, jego pieniądze na amunicję stoją po złej stronie historii. Tak jak robili to w poprzednich dekadach. Hańba Stanom Zjednoczonym! Wolna, wolna Palestyna!
Wolna, wolna Palestyna!
Viva, viva Palestyna!
Viva, viva Palestyna!
Drodzy Państwo, 15 maja o godzinie 18 będzie spotkania na temat Nakby, gdzie będą Palestyńczycy opowiadają. W Białym Pałacu, w Białym Pałacu chyba tam jest w Krakowie. Będzie wszystkie informacje później podane. Teraz poproszę Panią Małgorzata.
Witajcie. Chciałam bardzo podziękować Krakusom, krakowiankom i krakowianom, że wspieracie Palestynę. Nie patrzmy na nasz światopogląd. Dziękuję młodzieży, dziękuję. Naprawdę jestem wzruszona tym, że tak dużo młodzieży jest empatyczna i uczestniczy i wspiera Palestynę. Nie myślcie, że my jesteśmy bardziej prawicowi, to my inaczej myślimy. My też współczujemy Palestynie. My też chcemy, żeby Palestyna była wolna. Maria, która pod konsulatem przeczytała w cudzysłowie demokrację. Pamiętajmy i zbierajmy się, agituję was, słuchajcie, przyciągajcie jak najwięcej Krakusów. Wszystko jedno, jak myślą, o czym myślą, patriotów, nie patriotów, wszyscy bądźmy tutaj, aby wspierać Palestynę. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Teraz koleżanka Marta, która uczestniczyła w naszej wydarzeniu w Oświęcimiu.
Fajnie, fajnie.
No musiałam to powiedzieć.
Więc tak, ja nie zamierzałam dzisiaj zabierać głosu, ale pani tutaj wspomniała o proteście w Oświęcimiu i że można go było oglądać w telewizji. Niestety nie wszystko pokazano w telewizji naszej polskiej również, jak i innych zagranicznych mediach.
Nie w Oświęcimiu, tylko w Auschwitz.
Nie
Auschwitz właśnie, w Auschwitz,
pokazano karygodnego zachowania Izraelczyków głównie i innych patriotów głównie. W Marszu Żywych uczestniczyło wtedy 6 tysięcy osób, głównie z flagami Izraela, bardzo dumnie na plecach nosili. Niektóre flagi z drugiej strony miały nawet flagę Stanów Zjednoczonych. Bardzo wymowne. Gdy koleżanka moja opowiadała o swoim pradziadku, który został zamordowany w Auschwitz, ci pokazywali jej środkowe palce, tańczyli, buczeli i zachowywali się ogólnie rzecz biorąc ohydnie. Dlatego chcę powiedzieć, po pierwsze, żebyśmy się nie dali nabrać na kłamstwa Izraela, że oni to robią w jakimkolwiek imię Holokaustu, bo oni tak szanują ten Holokaust, że wierzyć się nie chce. Pragnę przypomnieć, że to wszystko zachowywało się kilkaset metrów od Auschwitz. Możecie zobaczyć zdjęcia, gdy siadali w Auschwitz na torach, czego nie można robić, jest to karygodny brak szacunku. I po drugie, pamiętajmy o własnej historii, co się tutaj działo i nie pozwólmy, żeby działo się teraz jeszcze. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, Marta. Teraz Alina, bardzo proszę.
Ja tylko dwa zdania dopowiedzieć do tego, co powiedziała Marta. Wyobraźcie sobie Państwo, że dzień po Marszu Żywych, 7 maja, pan minister nauki i szkolnictwa wyższego spotkał się z przedstawicielami Knesetu w Sejmie. Nie ma na to naszej zgody!
Co za hańba, co za ujma, co za plucie nam w twarz i przekona się o tym w przyszłym tygodniu, kiedy uczelnie powstaną. Wszyscy musimy być ze studentami, choć bez względu na wszystko. Pokażmy im naszą siłę, niech będą z nami zadzierać. Jak śmią spotkać się z tymi mordercami i o czym oni rozmawiali? O normalizacji okupacji, kiedy w ten sam dzień zamknęli przejście na Rafah i skazali 100 tysięcy ludzi znowu na ewakuację dokąd? I zaczęli bombardowanie Gazy ponownie. Nie ma na to naszej zgody. W przyszłym tygodniu pełna nasza mobilizacja, pełna wsparcie dla studentów. Jesteśmy na socialach, jesteśmy z nimi na ulicach. Dzwońcie do redakcji, komentujcie. Dajmy im naszą siłę, dajmy im naszą wsparcie, bo muszą czuć, że jesteśmy z nimi. To będzie ważne, oni będą tłumieni. Będą na pewno się przygotowywać na to i będą nakaz z góry mieć, żeby stłumić ten proces wszelkimi sposobami. Musimy być ze studentami w przyszłym tygodniu. Nie zapomnijcie o tym. Wszystkie siły na przyszły tydzień.
Dziękuję bardzo. Precz z okupacją, precz z Izraelem. Niech żyje wolna Palestyna. Niech żyje przyjaźń polsko-palestyńska. Poproszę mikrofon.
Chciałbym w imieniu Czerwonego Frontu powiedzieć coś więcej, dodać o sytuacji studenckiej. Od października tamtego roku widzimy codziennie protesty propalestyńskie, ruch solidarnościowy z Palestyńczykami przechodzącymi przez ludobójstwo. W tym momencie, parę dni temu, ruch ten rozwinął się w ruch okupacji uniwersytetów. Ruch okupacji uniwersytetów. W tym momencie są okupowane uniwersytety na całym świecie, w USA, w Kanadzie, w Wielkiej Brytanii, czy nawet w Egipcie. Na uniwersytetach w Stanach Zjednoczonych ruch studencki jest największy od czasu wojny w Wietnamie. Na uniwersytetach w świecie arabskim obserwujemy coraz więcej i więcej niepokojów, ruchów studentów, które mogą się przerodzić w nową arabską wiosnę, która przyniesie zmianę w tamtej części świata. Kolejni i kolejni studenci poznają prawdziwą twarz imperializmu, poznają prawdziwą twarz rasizmu. Widzą, że pieniądze, które miały iść na edukację, nie idą na edukację, tylko idą na wojnę. Widzą propagandę, którą sprzedały im własne rządy, widzą prawdziwą twarz imperializmu. Także zobaczą kolejny przykład kompletnej bezradności instytucji międzynarodowych. Część z tych studentów, zwłaszcza w Stanach Zjednoczonych, doświadczyła przemocy rasistowskiej na własnej skórze parę lat wcześniej. Przypomnijmy sobie ruch Black Lives Matter. Dotyczył prawie tego samego, przemocy rasistowskiej.
Obecna fala studenckich ruchów powinna stanowić dla nas przykład do działania. Powinniśmy przenieść tę falę także w Polsce, na uniwersytetach krakowskich. Najważniejsze w tym momencie powinno być włączenie do walki kolejnych i kolejnych jednostek akademickich, kolejnych instytucji studenckich, rozszerzenie ruchu studenckiego na pracowników akademii, ponieważ to bez nich akademia nie może istnieć. Rozszerzajmy i prosimy o pomoc pracowników studentów, pracowników akademickich, żeby pomogli nam w naszej walce przeciwko ludobójstwu w Palestynie. Powinniśmy także włączyć do walki resztę klasy pracującej, bez której imperializm nie jest w stanie funkcjonować, bez której pracy imperializm nie jest w stanie funkcjonować. W ten sposób jesteśmy w stanie skutecznie w ten imperializm uderzyć i skutecznie zakończyć ludobójstwo w Palestynie.
Jedynie przez to.
Tak, niech żyje światowa intifada, obalić imperializm.
No pewnie oni właśnie.
Dziękuję bardzo.
Z tej strony Filip z Czerwonego Frontu. To, co widzimy od pół roku, że trwa rzeź Gazy, że ludzie na całym świecie protestują przeciwko temu, przeciwko współudziałowi własnych rządów w tej zbrodni, ale rządzący na całym świecie nie kiwną palcem w obronie Palestyńczyków. Biden wylewa krokodyle łzy o tym, że zabijane jest trochę za dużo Palestyńczyków. Nie wiem, ile to jest za dużo. Według mnie każdy Palestyńczyk to za dużo. Ale jednocześnie wysyła broń, którą są mordowani ci Palestyńczycy.
Palestyńczycy.
Fala okupacji studenckich, którą widzimy teraz, że rozlała się z Ameryki na cały świat, powstała właśnie dlatego, że ludzie od miesięcy wychodzą na ulicę i spotykają się z prawdziwą twarzą amerykańskiej demokracji, z policyjnymi pałkami, z gazem, z aresztowaniami, kłamstwami mediów, że jesteśmy antysemitami. I mimo tego przez tyle miesięcy rządzący jedyne co zmienili, to swoje słowa. Nadal wysyłają tę broń. Więc teraz ci młodzi ludzie zobaczyli, że żeby uderzyć w imperializm, muszą przenieść walkę z ulic do miejsc pracy. I teraz, kiedy armia Izraela atakuje Rafah, nie mamy ani chwili więcej do stracenia. Ruch Solidarności nie ma ani chwili do stracenia. Nie mamy ani dnia i ani godziny, żeby nadal trzymać naszą walkę tylko na ulicach. Musimy wieść ją na uniwersytety. Ameryka pokazała nam teraz drogę i to musimy teraz, musimy sprowadzić tę intifadę teraz do Polski. Musimy sprowadzić intifadę do Krakowa na UJ i musimy zmobilizować setki, tysiące młodych osób, studentów, pracujących, żeby zniszczyć imperializm, zadać mu cios tutaj, w Polsce. Niech żyje światowa intifada! Precz z Sikorskim, precz z Bidenem, precz z Netanyahu! Niech żyje braterstwo pracujących i uciskanych całego świata!
Drodzy Państwo,